Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje sadzonki ogórka gruntowego z rozsady. Oczywiście wysiew był tutaj ogórka Polan oraz Oktopus F1. Tak prezentują się moje sadzonki właśnie z rozsady. Kilka sadzonek oczywiście też gdzieś tam podgryzły mi ślimaki, więc gdzieś tam może zostały same łodygi bez liści, ale myślę, że już później, jeżeli teraz wylądują już te sadzonki właśnie w ziemi na zewnątrz, że tych ślimaków już tak nie będzie dużo, jakie mam właśnie w tunelu. Bardzo dużo właśnie straciłam sadzonek papryki, same łodygi mi zostały, więc czekam, co będzie dalej. Tutaj oczywiście wcześniej padał deszcz, więc to podłoże tutaj jest bardzo wilgotne, więc nie będę już później po posadzeniu musiała podlewać. Ten system korzeniowy jest naprawdę bardzo zdrowy i rozwinięty. Tutaj bardzo dobrze właśnie widzicie, jak wyglądają moje sadzonki. Oczywiście, jeżeli ktoś oglądał wcześniejszy mój film, jak robić taką rozsadę, to starałam się właśnie do jednego pojemniczka tutaj dawać po 3 nasionka. Myślę, że tak 98% wykiełkowało właśnie te nasiona, że mam po 3 właśnie takie sadzonki. Wszystkie oczywiście to wysadzę te sadzonki i oczywiście okryję agrowłókniną, taką zwykłą cienką. Nie jest to agrowłóknina zimowa, tylko ta letnia. Co tutaj mogę Wam jeszcze dodać? Myślę, że też wrzucę Wam jakiś filmik, jak rosną moje tutaj sadzonki tych ogórków. Oczywiście wcześniej też robiłam właśnie wysiew, ale nie wrzuciłam Wam żadnego filmiku, bo to było już tak szybko wysiewane. Ogórek śremski i tutaj no jest minimalnie, myślę, że jakiś tydzień różnicy. I oczywiście tutaj te ogórki właśnie z rozsady są większe niż te, które wysiewałam wprost do gruntu, ale też mają ciepło, mają taki mini tunel zrobiony, więc myślę, że też bardzo szybko będą rosnąć. Myślę, że to wszystko w tym filmiku. Oczywiście będę wrzucać Wam filmiki ze zbioru ogórka, czy to oktopusa, czy to śremskiego, czy też na przykład polana. Do usłyszenia.